Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o rozwodzie, o tym, czy go brać, czy nie brać, czy walczyć, czy nie walczyć i w jaki sposób go przetrwać. Bo moment, w którym zapada decyzja, że związek się kończy albo że ma trudności, nie jest jeszcze momentem, w którym para decyduje o rozwodzie, jeżeli ten związek był sformalizowany. Bo tak jak wcześniej Wam wspominałam, to jest taki moment, w którym jeszcze trwają negocjacje. Ale przychodzi taki czas, kiedy para stwierdza, że albo przynajmniej jedna ze stron stwierdza, że no, chce rozwodu, tak? Chce zamknąć ten etap życia. I co wtedy? Czy tak, czy nie? I jeżeli był dany czas na to, żeby pewne sprawy przedyskutować, były jakieś próby naprawiania i one były nieskuteczne, to tak naprawdę przedłużanie tego stanu, takiego zawieszenia psychologicznego i niepewności jest bardzo raniące i utrudniające przejście procesu żałoby i wejście w taki nowy etap życia. Więc jeśli ta sytuacja się ciągnie, to i jakby faktycznie nie widać takiego światełka w tunelu, tak? Takiej możliwości naprawiania, zwłaszcza jeżeli jedna ze stron jest bardzo mocno na stanowisku przeciwnym, że bardzo nie chce tej naprawy, to raczej tak, to raczej trzeba się zdecydować na rozwód, nawet jeżeli to będzie jakoś bardzo bolesne, bo pozwoli rozpocząć kolejny etap życia. No i co dalej? Co w tym sądzie? Walczyć czy nie walczyć? Bardzo często pojawia się taka chęć zemsty, złości i ona właśnie prowadzi do tego, że pojawiają się takie myśli o tym, że no to ja mu teraz pokażę, albo jej pokażę, tak, to zostawię jego, ją w skarpetkach, tak, wszystko zabiorę, udowodnię, jaki był okropny, była okropna, tak, wszyscy się o tym dowiedzą. Bardzo często też rodzina w takiej złości do partnera, partnerki zachęca, czy tak zagrzewa do tej walki, ale myślę o tym, że tak naprawdę ta walka jest bardzo kosztowna emocjonalnie i należy to rozważyć, na ile chcecie się zdecydować na taki krok, nie? Bo on zawsze przyniesie kolejne rany. Natomiast bardzo często osoba, która jest jakoś bardzo mocno na takim stanowisku rozejdźmy się i jeszcze w dodatku jakoś bierze na siebie znaczącą część winy za rozpad tego związku, to z takiego poczucia winy i z takiej potrzeby świętego spokoju, tak, takiego szybkiego naprawiania, jest w stanie naprawdę wiele z siebie dać i można wtedy pewne rzeczy uzgodnić, wynegocjować i może tak mniej boleśnie przejść przez ten proces. Oczywiście mam świadomość tego, że pod spodem jest takie poczucie żalu i potrzeba wyrównania krzywd i czasem ta myśl o tym, że ta walka w sądzie będzie taką możliwością do wyrównania rachunków, ale to jednak zawsze wiąże się też z takim uderzeniem w stronę, która też inicjuje tą walkę. I być może niektóre rachunki można inaczej wyrównać. Więc jeśli to jest tak możliwe, to raczej zachęcam do tego, żeby próbować ze sobą się dogadać, omówić te warunki rozstania. Można skorzystać z mediacji, które teraz są coraz bardziej popularne i naprawdę pomocne. Okej, na tym się zatrzymamy. Myślę, że jeszcze będziemy wracać do tego tematu. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to piszcie. Postaram się do nich odnieść. Do usłyszenia następnym razem.